Wow, to jest maszyna do popcornu ekstra. Nie macie pojęcia, jakie to jest ciężkie. Jeśli się postaracie, będzie wasza. Idę po popcorn. Chcecie trochę? Proszę bardzo. Ej, to przeszkadza mi się skupić. Przestań, Jess. Przecież rysujemy. Używam obu rąk naraz. Jestem pewna, że w ten sposób narysuję o wiele szybciej. A mnie ten popcorn w ogóle nie przeszkadza. Chcę jeszcze. Cieszę się, że ci się podoba, Zak. Nie jesteś takim nudziarzem jak Lili. Właściwie to mnie też się nie podoba. Będę musiała schować się pod parasolem. Mam nadzieję, że to pomoże. To wszystko. Czas minął. Tak szybko? Dopiero zaczęliśmy. Oto mój rysunek. A to mój. Kurczę, zupełnie zapomniałem o rysowaniu. Przepraszam, mam pustą kartkę. Cóż, Emma wygrywa. Jej rysunek jest najpiękniejszy. Pokonałam was. Maszyna do popcornu jest teraz moja. Jakie to jest pyszne. Dzięki, że się z nami podzieliłaś, Emma. Proponuję, żebyśmy dali Jess nauczkę. To świetny pomysł. Ej, wystarczy, przestańcie! Jaki ogromny i pyszny burger. Uwielbiam takie nagrody. Ja też jestem gotowa go natychmiast zjeść. Już mi ślinka cieknie. To jest coś niesamowitego. Zaczynajmy szybko. Niezły pomysł, bo inaczej nie ręczę za siebie. Ja też chcę zjeść tego burgera. Ojej, papryczki chili. Myślę, że lepiej nikomu tego nie pokazywać. Całkowicie straciłem apetyt. No to walczymy o burgera. Czas start. Jesteśmy gotowe. Już wymyśliłam, jak będę malować. Potrzebuję czerwonej farby olejnej w tubce. To wystarczy. Użyję jej do zrobienia konturu. Wychodzi świetnie. Już mi się bardzo podoba. Teraz muszę dodać zielony. Jakie piękne połączenie kolorów. Po prostu super. A teraz sięgnę po żółtą farbę. Boże, to jest prawdziwe arcydzieło. Zgadzam się. Od czego by tu zacząć? Wiem, mam etui na słuchawki w kształcie burgera. Myślę, że to mi pomoże. Muszę tylko z niego wyjąć słuchawki. Teraz będę nakładać różne farby i odbiję je na kartce. Zacznę od tej. Jestem pewna, że wyjdzie super, a co najważniejsze, to jest łatwe do zrobienia. Na pewno dam radę. I mój ręcznej roboty stempel jest już prawie gotowy. Czas przenieść kolory na papier. Po prostu dociskam i czekam kilka sekund. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow, twój rysunek wygląda ładnie. Wykonałaś naprawdę świetną robotę. Myślę, że ja mam plan. Zamierzam pomalować burgera za pomocą kropek, wyciskając farbę na papier kropla po kropli.
Wygląda naprawdę fajnie. Bułka już jest, nadzienie już prawie gotowe. Potrzebuję żółtej farby do sera. Jestem zachwycona swoją pracą. Cindy, za wcześnie się cieszysz. Wygląda na to, że Kate pokonała nas obie. Jej burger wygląda bardzo realistycznie. Jestem gotowa zjeść go w tej chwili.
Oh my God!
Monika, co ty robisz? Rozmazałaś wszystkie kolory. Przepraszam, zupełnie zapomniałam, że to tylko namalowane. Nie chcę wam przeszkadzać, ale czas minął. Stop!
Come on.
Już? No i super. Jestem w pełni gotowa. Szczerze mówiąc, nie wygląda to dobrze. Mój rysunek pewnie też ci się nie podoba. Jest zniszczony. Masz rację, to jakaś porażka. A co z moim? No to wygląda bardzo ładnie i schludnie. Dobra robota, Cindy, gratulacje. Dziękuję. Gdzie jest mój burger? Tutaj jest, zaraz go przyniosę. Wspaniale, z bliska wygląda jeszcze lepiej. Jestem taka głodna, zjem go do ostatniego okruszka. Ja też bym z chęcią go spróbowała. Nie rozumiem. Co to jest? Papryczki chili? Zaraz wybuchnie tu pożar. Monika, masz rację, jest mi naprawdę gorąco. Płonę. Pospieszcie się i przynieście mi trochę wody. Chwileczkę, już mam. Całe wiadro. Trzymaj się, Cindy. Co za ulga. Dziękuję, Kate. Cicho, cicho, spokojnie, to już koniec. Uratowałaś mnie, nigdy ci tego nie zapomnę. Czy tylko mi się wydaje, że tu jest jakoś nudno? Mam nadzieję, że ten nowy złoty iPhone sprawi, że się uśmiechniesz, Zak. Zacznij rysować, jeśli postarasz się wystarczająco mocno, to będzie twój. Nawet nie musisz się starać, i tak go wygram. Zobaczcie, jak szybko rysuję. Ostrożnie, Lili. Przestań rzucać w nas kredkami. O, ta mi się przyda. Jest bardzo gorąca. Poparzyłem sobie rękę. Będę musiał znaleźć coś innego. Ta kredka wystarczy. Kogo obchodzą wasze głupie rysunki? To zabawa dla dzieci, ja wymyśliłam coś ekstra. Będę potrzebowała do tego nożyczek. Zaczynam. Trzeba przeciąć kawałek papieru, zgiąć go trochę tu i tam. Czas minął, stop. Czas zleciał tak szybko. Trudno, jesteśmy gotowi. Co sądzisz o mojej pracy? Moja jest lepsza, prawda? A ja myślę, że moja. Wybieram Lili. Wygrałaś. Trzymaj, telefon jest twój. O nie, wypadł mi z rąk. Lili, jesteś taka niezdarna. Gratulacje, zepsułaś nowy telefon. To niesprawiedliwe, to był wypadek. Przestańcie się śmiać, to wcale nie jest zabawne.
Nowa nagroda jest już tutaj. Chyba będę musiał sprawdzić, czy działa. Mam! Złapałem batonika, KitKat, ale super. Eddie, czy ty o czymś nie zapominasz? Jesteśmy tutaj, a to jest nasza nagroda. A tak, rzeczywiście. Wyleciało mi z głowy. Przedstawiam maszynę ze słodyczami. Jest piękna.
Jeepers creepers.
O tak, muszę ją mieć.
Sweet salty socks.
Obawiam się, że to nie będzie łatwe. Postaramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy. No wkrótce się przekonamy. Możecie zaczynać. Czas start. Dlaczego nic nie widzę?
Oh my god.
Wygląda na to, że będziemy musiały rysować z zamkniętymi oczami. Masz rację, Lucy. Myślę, że będzie fajnie. Do dzieła. Oj, przecież nic nie widzicie. Potrzebujemy sygnału dźwiękowego. Zaczynamy. Muszę się spieszyć. Już mam odpowiedni flamaster. Nie ty jedyna, Cindy, ja też daję sobie radę. Nie bądź taka pewna siebie. Idziemy łeb w łeb. Ja też nie pozostaję w tyle. Nie liczy się szybkość, ale jakość. To jest to, czym mogę się pochwalić. Pierwsza część maszyny jest już prawie gotowa. Myślę, że wyszła naprawdę równo. Muszę to sprawdzić. Ojej, Cindy jest naprawdę dobra w rysowaniu. Będę musiała interweniować, nie pozwolę jej wygrać. Umiem posługiwać się palnikiem gazowym. Użyję go do spalenia jej rysunku i zobaczymy, co powie. Ogień w akcji! Czas wprowadzić mój plan w życie. Muszę to zrobić po cichu, żeby nikt niczego nie podejrzewał. Palenie rysunku. Teraz to nie wygląda dobrze. Udało się. Schowam palnik i będę udawała, że nie miałam z tym nic wspólnego. Nie rozumiem, czemu to tak śmierdzi. Mam nadzieję, że mi się tylko wydaje. Nie dam się rozproszyć, muszę rysować. W ogóle nie rozumiem, co robię. Tak trudno jest rysować z zamkniętymi oczami. Jess, dlaczego mnie popchnęłaś? Zepsuję ci za to rysunek. A masz! Zabieraj ręce od mojej kartki, to ja muszę wygrać. Nie wchodź mi w drogę. Czas ucieka. Cisza! Przestańcie się kłócić, chcę zobaczyć wasze rysunki. A tak, macie zasłonięte oczy. Chyba czas się skończył. Mam nadzieję, że wyszło mi coś pięknego. Proszę spojrzeć. Nic nie rozumiem, dlaczego twoja kartka jest nadpalona? To już nie ma znaczenia, liczy się wynik. Lucy, to są jakieś bazgroły. W ogóle mi się to nie podoba. Ale ja się starałam. Myślę, że to sprawiedliwa ocena. A co z moim rysunkiem? Trochę lepiej, ale to też nie jest arcydzieło. To wszystko przez Lucy, ona zrujnowała moją pracę. Cóż za niezwykły styl, brawo Cindy! Uwielbiam to, wygrałaś! Teraz ta maszyna jest twoja i tylko twoja. Dziękuję, to bardzo miłe, już nadchodzę.
Proszę, częstuj się. Od razu zagram. Zaczynam. Spróbuję złapać Twixa. Chyba mam. No jeszcze troszkę zostało. No niezły początek, dobra robota. Tak, wyciągnęłam go, niesamowite. Mam szczęśliwą rękę. Myślę, że muszę to kontynuować. Teraz chcę KitKata. I znowu trafiłam. Boże, jak dużo słodyczy. Dziś jest mój dzień, mam niezwykłego farta. Chcę jeszcze.
Okay.
Nie mogę pozwolić, żeby szczęście mi uciekło. Oto wasza nowa nagroda. Ostra papryczka. Podoba się? O nie, tylko nie to. W ogóle nie chcę o nią walczyć. Ale musisz, nie masz wyboru. Spójrzcie prawdzie w oczy, musimy to zrobić. Zacznę od czerwonej farby. Emma, przestań, po co ci to? Zak, nie musisz się starać. Ja na przykład zupełnie przypadkowo rozlałam farbę na papierze. A ja po prostu nie jestem dobra w rysowaniu. Poza tym mam dziś zły dzień. Wiem, co kombinujecie. Ups, chyba wylałem wodę na moją kartkę papieru. Co za wstyd. Tak bardzo chciałem narysować ładny obrazek. Co to jest? Wyszła mi idealna papryczka. Tylko nie to. Nie chcę wygrać. Gratulacje, Zak. Jesteś najlepszy. Nagroda jest zdecydowanie twoja. Pokonałeś nas. U mnie to jakaś róża w ogóle. A ja mam jakiś bohomas. Nie wiem, jak to się stało. Jestem pod ścianą. To jest całkowita katastrofa. Co mnie czeka? Zak, cicho, nie musisz tak panikować. To nic wielkiego zjeść jedną papryczkę. No dalej, zaczynaj! O nie, to jest bardzo ostre. Płonę! Pilnie potrzebuję wody. Ta będzie w sam raz. Dlaczego to jest takie obrzydliwe? Niedobrze mi! Ty biedaku, dziś zdecydowanie nie jest twój dzień. Zaczynamy! Patrz, to Cheetosy! Wspaniale! Ciekawe, które z nich są prawdziwe. Dziwne, czemu to jest takie twarde? A moja porcja jest bardzo miękka. To chyba tort. Zgadza się. No proszę, ja też chciałam tort. Podzielisz się? Nie, masz własną porcję. Chciwuska. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie mogę tego otworzyć.
O nie, rozerwałam paczkę. Trochę słabo to wyszło, ale co tam. To i tak pyszne. Chcę to wszystko włożyć do buzi naraz. To nie wygląda zbyt dobrze. Pobrudziłam sobie ręce. Ale wiem, o co je wytrę. Zwariowałaś! Jestem cała brudna. Potrzebuję teraz ręcznika. Nie przeszkadzaj sobie. Musisz wszystko dokładnie wytrzeć. A ja w tym czasie zajmę się twoim tortem. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Jest taki pyszny. Gotowe. Jestem czysta. Suzy, dlaczego zabrałaś mój tort? Oddaj go! Nie, nie oddam. O nie, znowu jestem brudna. Zepsułaś mój tort. I pobrudziłaś mnie. A ja myślę, że tu jest jeszcze coś do zjedzenia. Tak, masz rację, troszkę zostało. Pyszne.
Hmm.
Chyba coś jest pod tym kloszem. Ojej, to trampki!
Awesome!
Nie wiem, z czego się tak cieszysz.
Oh, what?
Te buty są bardzo podobne. Chciałbym, żeby mój był prawdziwy. Co za szczęście! Mam teraz nowe trampki. To znaczy, że ja mam ciasto.
Oh.
Ciasto? Ja też chcę ciasto. Ale pyszny. A ile ma nadzienia? Zobaczmy, co jest w środku. Jaki delikatny biszkopt. Zjem go do ostatniego okruszka. Te ręce precz.
Oh.
O, udało mi się zwędzić trochę kremu ekstra. Czas uporać się z tym tortem. Co to jest? Fu, to skarpetka. Obrzydliwe. Co za miła niespodzianka. Mam ochotę przepłukać sobie buzię. Jednak dobrze, że trafiły mi się prawdziwe trampki. Czas pozbyć się tych starych. Przymierzę. A, zaraz upadnę. Ale z ciebie nie zdara, Ted. Nic mi nie jest. Ale z moją nogą jest coś nie tak. To naprawdę straszne. Przestań panikować.
Czuję napięcie. Lepiej było nie wiedzieć, co kryje się pod kloszami. Ten papier toaletowy jest jakiś dziwny w dotyku. Ale super, mam tort.
Yes!
Emma, zobacz! Tort? To co ja mam. To tylko zwykły papier. Nie. Masz po prostu pecha. A ja muszę sprawdzić, co jest w środku mojego tortu. Niebieski biszkopt, ale świetnie. Super komponuje się z kremem. Myślę, że spróbowałaś już wystarczająco dużo. Trzeba cię jakoś zatrzymać. Co ty robisz, Emma? Eliminuję konkurencję. Teraz tort jest mój. Chodź tutaj, torciku. Przestań! To niesprawiedliwe! Oddaj moje ciasto! Góra papieru toaletowego? Co to za żarty? Nigdy nie znajdę tu mojego tortu. Ale się nie poddam. To nie on. Gdzie on jest? Fu, znowu papier! Obrzydliwość. To nie tort. Moje odwrócenie uwagi zadziałało. Znowu mnie oszukałaś. No trzymaj się, nadszedł czas zemsty. A masz! A masz! Zwycięstwo! Dobrze ci tak, Emma. Wow, różowa szczotka do włosów. Nic nadzwyczajnego. Mam nadzieję, że w mojej jest ukryty tort. Zgadza się, co za szczęście. Po co mi jakaś tam różowa szczotka? Wow, to nie jest jakaś tam szczotka. Wyglądasz naprawdę dobrze w pomarańczowych włosach. I w niebieskich też. Ta szczotka jest przeklęta. O, a to wygląda całkiem nieźle. Podoba mi się. Ted, ja też chcę taką fryzurę. Może zamienimy się szczotkami? No proszę. Dzięki, jesteś prawdziwym przyjacielem. Było warto. Co się z tobą dzieje, Betty? Szczotka zaplątała mi się we włosach. Pomogę ci, nie martw się. O, zaraz upadnę. O nie, wszystkie włosy zostały na szczotce. Jestem łysa. Dobrze, że ja nie mam powodów do niepokoju.
Tort w kształcie telefonu, wow! Super wygląda. Mój też.
Oh.
Ale ty chyba masz prawdziwy telefon. Dzięki, już się zorientowałem. Nie martw się, możesz patrzeć, jak ja jem. Co ty robisz? Wycinam jeden guzik. Jest pyszny. Dlaczego moja głowa tak pika? Bo właśnie zjadłaś budzik. Dzięki, Ted. Lepiej byś się podzieliła. Ciekawe, co będzie, jak zjem ten. Au, to boli. Co ty narobiłaś? Uwielbiam Angry Birds.
What?
Czas na następny przycisk. Co za dziwne uczucie. Ojej, to jakaś zjawa. A ja myślę, że całkiem mi pasuje ta